Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju, witam Was na następnej dostawie roślin doniczkowych tropikalnych u nas w studio. W ten weekend będziemy świętowali oczywiście Dzień Chłopaka, mężczyzny. W związku z tym również mamy dla Was upominek od nas, czyli piętnaście procent upustu na wszystkie roślinne zakupy z kodem trzydzieści zero dziewięć. A również w środę osoba, która wygra tą nagrodę, to jest alokazja Pink Dragon, będzie mogła przekazać partnerowi, mężowi i tak dalej, i tak dalej. To szybciutko Wam jeszcze pokażę, ta, ta nagroda jeszcze ma dodatkowy bonus, bo nasza piękna alokazja różowa tutaj oczywiście postanowiła sobie zakwitnąć i ta konkretna sadzonka zostanie przekazana komuś w środę o godzinie dziewiętnastej. A w naszej dostawie mamy dużo, dużo filodendronów, innych ciekawych roślin, także zapraszam Was serdecznie. No to zaczniemy sobie od tych filodendronów, które mamy dla Was na paliku. Mamy tutaj y, zarówno filodendrona y, Lemon Lime, który jest spalikowany, palik sześćdziesiąt centymetrów. Y, roślina już ten palik przerasta, jak widzicie. U nas dobrze się te rośliny czują, bardzo szybko rosną. Y, łatwe w uprawie wszystkie są te nasze filodendrony, a taką ich najważniejszą cechą, jeżeli o nie chodzi, to jest to, czy to jest pnące, czy to y, są też innego typu filodendrony, że super oczyszczają powietrze, zarówno z, z benzenów, czyli tych substancji, które wydzielane są przez samochody, z formaldehydów oraz powierają bardzo dużo dwutlenku węgla. Także dużo tego tlenku węgla biorą po to, żeby rosnąć, bo to jest ich pokarm. Filodendrony wsadzamy oczywiście do takiej ziemi przepuszczalnej, wszystkie filodendrony, czyli tam byśmy dali nawet czterdzieści do pięćdziesięciu procent kory piniowej, troszkę torfu kwaśnego, bo są to rośliny, które są epifitami w naturze, dlatego się pną, oraz dodamy również perlitu bądź keramzytu drobnego, no i ziemi uniwersalnej, wszystko mieszamy i w ten sposób mamy podłoże dla filodendronów. Te wszystkie pnące fajnie rosną na palikach. Tutaj mamy palik właśnie kokosowy. Jak widzicie, liście stają się coraz większe, coraz piękniejsze, żółte. Lemon lime'y ze względu na swój kolor warto trzymać w bardziej jasnym miejscu, żeby ta żółć była bardziej taka żółta. Jak będą w ciemniejszym miejscu, to ta żółć będzie bardziej taka lemonkowa. Czyli tutaj zależy od tego, czy macie miejsce jasne, czy ciemne. Ten kolor liści będzie się zmieniał. Na liściach możecie też zobaczyć takie przebarwienia z zielonymi takimi akcentami na niektórych liściach u tych filodendronów. Pewnie inne mają jakieś jeszcze większe przebarwienia. O, tutaj widzimy, tutaj też jest takie przebarwienie fajne z zielonym akcentem. Obok mamy drugi pnący filodendron, ten się nazywa Brazil. Warto łatwo zapamiętać nazwę tego filodendronu, też jest na paliku sześćdziesiątce.
E, Brazil z tego względu, że żółto-zielone to tak jak flaga Brazylii i to są właśnie akcenty na liściach filodendronów Brazil. Również fajnie się pnie na paliku i jest to również nowość, jeżeli chodzi o te filodendrony. Pamiętajcie, że wszystkie filodendrony lubią wilgoć, ponieważ rosną w lasach, w lasach tropikalnych, dlatego też warto albo je zamgławiać, albo je postawić sobie na jakiejś właśnie podstawce, która jest wspierana przez keramzyt zalany wodą przygotowaną. Wszystkie filodendrony również podlewamy wodą przygotowaną i odstaną. Jak ją przygotujemy, to wówczas ten kamień, który jest w tej wodzie, osiądzie na dno. Na pewno często w czajnikach widzicie taki biały osad na dnie, to jest kamień. No i woda robi się troszkę miększa, a wszystkie rośliny lubią miękką wodę. Tego, tego osobnika warto przeczyścić olejkiem nim ze względu na to, żeby liście tego filodendrona były piękne, błyszczące. To jest Birkin, ale to jest hybryda Birkina, bo jak widzicie, coraz większe liście mają przepiękne wariegacje. Tutaj akurat mamy ciemny liść z taką właśnie wariegacją jasną. I, ale jak następny liść widzicie, wychodzi już taki całkiem biały. Czyli tutaj gra, gra, gra kolorów jest niesamowita u tych filodendronów. One są też w bardzo fajnej cenie. I ja bym od razu tego Birkina przesadził sobie do ziemi dedykowanej dla filodendronów, a pamiętajcie, że nasza usługa Przesadź mnie jest wciąż aktywna, czyli możecie z niej skorzystać i my bardzo chętnie taką właśnie kompozycję ziemi stworzymy i przesadzimy wasze filodendrony w tą ziemię. Wszystkie nasze Birkiny, jak widzicie, mają tutaj przepiękną grę kolorów, czyli na liściu mamy zarówno połowę czarnego, połowę białego. No i też będą super prezentem dla płci męskiej, jeżeli taki prezent wybieracie dla swoich partnerów, mężów i tak dalej. No pamiętajcie o naszym kodzie, czyli ta cena, która Wam się pokazuje tutaj na dole, od tej ceny musicie odjąć właśnie koszt rabatu. Przechodzimy do następnego filodendrona. Jest to całkiem zielony, ale przepiękny ze względu na to, że ma super liście. Rośnie bardzo, bardzo szybko. Tutaj mamy raz, dwie, trzy sadzonki, a jest bardzo gęsty. Nowe listki wychodzą. To jest Green Florida. Ten filodendron charakteryzuje właśnie się kształtem swoich liści. Warto do niego sobie od razu zakupić taką drabinkę bambusową. Na tej drabince bambusowej on będzie pięknie wyglądał. Uwierzcie mi, że rośnie przeszybko i wszystkie filodendrony w dalszym ciągu warto nawozić właśnie takim żelem mineralnym do roślin zielonych. Pamiętajcie również o tym, często wiele osób nas pyta i teraz y, oczywiście odpowiem na forum, że nawet jeżeli chcecie sobie jakąś roślinę zamówić i na przykład ją za nią zapłacić powiedzmy za tydzień, dwa, U nas możecie sobie rezerwować rośliny do dwóch tygodni, czyli na przykład w tą sobotę zarezerwować, a dopiero za, w ciągu dwóch tygodni za nią zapłacić. Wystarczy po prostu w wiadomości dla sprzedającego napisać płatne dziesiątego października, płatne dziewiątego. I do tego momentu będziemy wasz, wasze roślinki Wam przetrzymywali u nas w naszym, w naszym studio. Z zielonego przechodzimy do czegoś żółtego. Okay? No to mamy tutaj w ogromnej donicy następny filodendron. Ogromne sadzonki, wielkie w doniczce piętnaście, to jest Malay Gold. Yy, również warto go trzymać sobie na drabince bambusowej. Ja bym go nawet chyba dał na drabinkę już sześćdziesiątkę. Jak widzicie, ten żółty kolor, żeby utrzymać, tak jak w przypadku Lemon Lime, warto mieć je w bardziej jasnym miejscu. Pamiętajcie o tym, że wszystkie filodendrony podlewamy sporadycznie, czyli warto je lepiej przesuszyć niż przelać, czyli podlewamy raz na dwa tygodnie, jak ziemia nam przeschnie, czyli wkładamy głęboko palca bądź hydrometr, jak ktoś posiada, bądź taki patyczek. Widzicie, ten patyczek jest tutaj mokry, czyli jeżeli taki patyczek posiadacie, a jak chcecie, możemy tutaj ten patyczek Wam też wysłać, no to wówczas wkładacie go sobie na pół godzinki do samego dołu, po pół godziny wyciągacie, jeżeli jest taki suchy jak tutaj na górze, to jest podlewanie. Jeżeli jest mokry, tak jak na dole tutaj, czyli tej części, połowa jest mokra, no to nie podlewamy. Jeżeli chodzi o filodendrony, one nie lubią całkowicie, całkowicie być suche na wiór, tak jak monstery. Dlatego też, jeżeli macie jedną trzecią patyczka mokrą, no to wówczas warto tego filodendrona podlać. Podlewamy od góry dookoła, tak żeby woda przeleciała przez doniczkę, następnie odtrząsamy troszkę, no i odstawiamy naszą roślinę na następny okres podlewania. A że zbliża się okres grzania, niektórzy może już z was, już z Was grzeją w kaloryferach, to pamiętajcie, że rośliny nie lubią kaloryferów, nie lubią ogrzewania podłogowego, czyli izolujemy te rośliny od tych powierzchni oraz podlewamy je troszkę rzadziej, bo nie mamy już tyle promieni słonecznych, co mieliśmy w okresie letnim, czyli jest mniej słońca, rośliny mniej jedzą i mniej rosną, czyli potrzebują też mniej wody. Czyli to, co podlewacie raz w tygodniu, będziecie podlewali raz na dziesięć dni. A to, co podlewacie raz na dwa tygodnie, będziecie podlewali raz na trzy tygodnie. Czyli sobie wydłużacie ten okres podlewania. No a teraz filodendrony troszkę bardziej kolekcjonerskie. No to teraz przejdziemy sobie do filodendrona, który jest dość poszukiwany ze względu pewnie na koloryt swoich liści. Paraiso Verde. Jest to filodendron kolekcjonerski i wszystkie te filodendrony, jak i wszystkie inne rośliny, które dzisiaj Wam pokazuję, znajdziecie u nas na stronie zielony pokój kropka p l w kategorii nowości. A pamiętajcie o tym kodzie, tak? Yy...
trzydzieści zero dziewięć z piętnastoprocentowym upustem. No dobra, Paraiso Verde, przepiękna roślina, my mamy ją w doniczce dwunastce, dość gęste sadzonki. Mimo że jest kolekcjonerski, jak wszystkie filodendrony, będziemy o nie dbali w ten sam sposób. Czyli podlewamy sporadycznie, żeby podłoże nam przeschło. Stanowisko jasne, żeby właśnie ten koloryt liści był przepiękny u tych filodendronów. O, proszę sobie zobaczyć, jakie piękne liście mają. No i wypuszczają tutaj oczywiście też młode sadzoneczki. Są przepiękne, w bardzo dobrej cenie, najtaniej na rynku. Posiadamy wszystkie te kolekcjonerskie rośliny, także warto się w nie zaopatrzyć, bądź sobie zarezerwować i w dogodnym okresie sobie oczywiście zapłacić za te roślinki. Chciałem Wam również pokazać innego filodendrona. To też jest filodendron kolekcjonerski, nie wiem, czy ktoś z Was poznaje. Tutaj właśnie liście są takie szarawo-metaliczno-zielone, ale od spodu są bordowe, czyli świadczy to o tym, że geny tej rośliny są bardzo dobrze. Atabapoense, tak się nazywa ten filodendron, nazwa dość trudna, ale wszystkie te kolekcjonery mają takie te trudne nazwy. Pamiętajcie, że wszystkie filodendrony wyrastają właśnie z takich y, szapułek, czyli są otoczone najpierw na początku tym i z tego wyrasta nam listek, czyli one po pewnym momencie obsychają i odpadają. To nic, to jest naturalny proces, jeżeli chodzi o filodendrony, to się normalnie dzieje. Ten filodendronik oczywiście bardzo warto dać sobie na palik, na drabinkę. Tych sadzonek tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, bardzo gęsta roślina, przy tym pięknie kolekcjonerska, także polecam tego filodendrona również. A obok mamy, jak to powiedział do mnie jeden z pracowników, skąd odbieramy rośliny, marchewka na patyku afrykańska. Oczywiście jest to tajlandzka roślina. Nie wiem, czy wyciągnę. Chodź tu do mnie, marchewko. Fruticosa. Polyscias fruticosa, tak zwane drzewko bonsai z Tajlandii. Roślina, która lubi bardzo, bardzo ciepło, lubi mieć zraszane te swoje liście, jest bardzo gęstą sadzonką. Lubi też być przycinana, czyli możecie ją sobie tutaj przyciąć, aby wyrosły Wam tutaj nowe również listki. Podlewamy ją sporadycznie, ale tak, żeby nie było całkowicie przesuszenia ziemi, czyli gleba musi być wilgotna, ale nie może być mokra. Poza tym lubi stanowisko jasne, ale nie w pełnym słońcu, bo te cieniutkie tutaj listeczki mogłyby po prostu nam się poparzyć. Ciasne lubią doniczki, dlatego widzimy, mamy ją w bardzo małej dziesiąteczce. One lubią takie ciasne doniczki. No i jak widzicie, te rośliny są przepiękne same w sobie, wyglądają jak takie już miniaturkowe drzewka, także polecamy Wam. Oprócz tego jeszcze mamy fabiany na naszej stronie, także fabiany również są dostępne. Fabiany charakteryzują się takimi dużymi talerzowymi liśćmi. Ta wygląda jak marchewka, bardziej bym powiedział jak pietruszka, ale jest no cudo. Cudo roślina, która na pewno sprawi wrażenie wow. Mamy tutaj je w takich właśnie fajnych, dużych rozmiarach. Cena również jest atrakcyjna, jeżeli chodzi o te rośliny, także polecam. No i coś, co ja bardzo lubię, na, na co jak zawsze się pojawi, ja, ja biorę i biorę od razu całe, wszystkie tacki. To są oczywiście peperomie. Mamy tutaj watermelonki. Proszę bardzo, mamy tutaj watermelonki. Watermelon. Charakteryzują się one właśnie tym, że liście są w kolorze arbuza. Dlatego angielskie watermelon. Pamiętajcie, że wszystkie peperomie, nieważne jaka to jest peperomia, są uczulone na wodę, czyli nigdy nie zraszamy tej rośliny, nigdy nie lejemy wody tutaj po liściach od góry, ponieważ zarówno łodygi, jak i liście szybko Wam szczarnieją. A wiem to z doświadczenia, bo przed chwilą właśnie jedną taką roślinkę niestety znaleźliśmy, która była przelana przez ogrodnika i niestety nic się w tym przypadku już nie da zrobić, musieliśmy ją wyrzucić do śmieci. Dlatego wszystkie watermelony i inne peperomie zwane pieprzówkami podlewamy przez podsiąkanie od dołu. Wstawiamy sobie do miseczki na pięć minut, może nawet krócej, zależy jakie jest podłoże tej rośliny, a podłoże będzie tutaj dla peperomii, czyli to będzie mieszanka podłoża dla kaktusów i sukulentów i troszkę ziemi torfu może być tutaj torf, a może być ziemia uniwersalna. Wsadzamy sobie do dołu, jak roślinka będzie ciężka, nasze są leciutkie. Jak będzie ciężka, no to wówczas wyciągamy i stawiamy w miejsce jasne. Jasne może być o słonko o poranku, czyli tak zwane wschodnie, bądź po południu, czyli zachodnie. One też to słońce lubią. Im więcej tego jasnego miejsca, tym bardzo szybko będą rosły. Nasze sadzonki są bardzo gęste. Jak widzicie, tutaj wypuszczają dużo malutkich yy, listków, a rozmnaża się właśnie je przez liść. Dlatego tutaj, jak widzicie, ten liść, który jest, to jest duży liść, z którego powstała cała, cała roślina. Czyli z jednego listka przez właśnie rozmnażanie przez liść, o widzicie tutaj, powstaje nam jedna wielka i piękna peperomia. Także łatwy sposób również rozmnażania. Mamy taką jeszcze, której żeśmy nie mieli, która mi się też bardzo podoba. Ta jest burbella. Fajna nazwa. Charakteryzuje się takim właśnie listkami, które mają wypukłości. To są takie wypukłe liście. I tak samo traktujemy jak i wszystkie peperomie. Jeżeli Wam odpadnie jakiś liść, nie chcę odpaść, dobrze, o, odpadł. Jeżeli odpadnie, nic się nie, nie martwcie, bo zawsze widzicie, tutaj pod spodem mamy pełno malutkich nowych listków, które wyrastają. Także tutaj nie należy się tym przejmować, że jeden, dwa listki odpadły. To nawet jest dobrze, bo wtedy więcej tutaj światła dochodzi do środka i z tego środka tutaj wyrastają nam maluszki.
No super. No a teraz będziemy przechodzili do roślin, które są i kolekcjonerskie, i lubią wodę, i lubią dużo, dużo ciepła. To już musieliśmy troszkę zrobić sobie tutaj przemeblowanie, bo jak wiecie, mamy bardzo coraz więcej tych roślin dla Was, dlatego trzeba je rozłożyć, wyłożyć, rozłożyć, wyłożyć. Kontynuujemy więc. A więc mamy tutaj syngonium zwane również zroślichą. Jest to Syngonium Regina Red. Charakteryzuje się oczywiście tym, że jej liście są różowe, ale również te młodsze liście są takie zielone z takimi czerwonymi nerwami. Jak już Wam tutaj nam to syngonium pięknie pokazuje, jest to roślina, która może się piąć po paliku bambusowym, po drabince, ale również dobrze może sobie zwisać, też pięknie będzie wyglądała. Duże, piękne sadzonki i bardzo dużo lubi pić. Dlatego też podlewałem ją regularnie, nawet dwa razy w tygodniu. Szybko rosną jej bryły korzeniowe, czyli również tą by należało już sobie przesadzić. Oprócz tego, że bryła korzeniowa szybko rośnie, ona sama jako roślina bardzo szybko rośnie. Jedna z szybciej rosnących roślin. Stanowisko będzie tutaj jasne, ale nie w pełnym słońcu, bo liście są dość cienkie, czyli szybko by nam się przypaliła. Oczywiście to wschodnie, zachodnie słońce na pewno jej nie zaszkodzi. Tym bardziej, że teraz tego słońca mamy coraz mniej i teraz nawet na parapecie południowym ona się będzie dobrze czuła w tym okresie zimowym. A, pamiętajcie o tym, pewnie o tym będę jeszcze opowiadał i będę mówił wiele razy, ale jeżeli mamy roślinę przy samym oknie, czyli tak jest, roślina tak jest okno i jest bardzo zimno, to ta zimna szyba dla naszej rośliny, jeżeli się do niej przytula roślina, nie jest za dobra, roślina zmarznie. Zmarznie, mogą pojawić się takie brązowe plamy zmarznięcia na naszej roślinie. Wszystkie rośliny są tropikalne, pochodzą one z rejonów tropikalnych, czyli temperatura poniżej piętnastu stopni jest dla nich zabójcza, pamiętajcie o tym. Czyli rośliny na okres zimowy bądź na zimne noce nie przytulamy do okien, do szyb, jeżeli o to chodzi. Następnie mamy roślinkę, która oczyszcza bardzo powietrze, je jonizuje i jest super, super fajna. Ostatnio mieliśmy inną paprotkę. Tutaj mamy kordifolię Dufi. Jak zwykle lubię wyciągać, dlatego też nie pozwoliłem nikomu ściągać folii z tych roślin, bo ja lubię to robić sam. No to znowu robię to sam. Kordyfolia Dufi jest taką dość yy, sztywną paprocią. Yy, tutaj są oczywiście jej wszystkie nowe, tutaj wyrastają kłącza. W ten sposób będzie wyglądała nasza kordifolia. A tu jest taka sztywna, ale przepiękna. Yy, listki ma takie właśnie drobniutkie, malutkie. Jest zaliczana do paproci. O, musiałaby troszkę się jeszcze rozłożyć pewnie. Ja ją tutaj porozkładam. Czemu by nie?
Chodź, cordifolia. Tutaj, jak widzicie, pełno jest nowych przyrostów, te takie ślimaczki. Jak u każdej paproci, tak poznajmy paprotki. Właśnie są zaczątkiem, początkiem nowych liści. Wieszaczek możecie sobie ściągnąć, te wieszaki są ściągane, możecie ją sobie postawić tak, by ona wyglądała, jeżeli by stała. Miejsce może być półcieniste, warto ją zraszać wodą przygotowaną i odstaną. I oczywiście pięknie oczyszcza powietrze, oprócz tego jest bardzo przyjazna dla naszych zwierząt. Paprotka, no i jest nietypową paprotką, bo te liście mają właśnie coś takiego jak ciemnotka okrągłolistna. Te listki są takie drobniutkie, ale przepiękna paproć. Łatwo w uprawie. Nie, nie reaguje za bardzo na przesuszenia. Pamiętajcie, że paprocie lubią kwaśną glebę, czyli torfową. Dlatego też warto sobie takie paprocie zasilać właśnie taką żelem uniwersalnym, żelem mineralnym do paproci, żeby tej kwasowości paproć, gleba paproci się nie pozbyła, bo jak samą wodą podlewacie, to oczywiście wypłukujecie ten kwas z tego torfu kwaśnego. Dlatego trzeba go dostarczać, aby paprotka nam ładnie rosła, bo ona lubi pH od trzy i pół do cztery i pół. No, przecudna jest taka paprotka. Ja bym tutaj podlewał ją właśnie od góry, można ją podlewać, zraszać raz w tygodniu, powiedzmy, że tak regularnie w sobotę, jeden dzień musi być, znaczy musi być, można sobie wyznaczyć do tego, aby taką paprotkę sobie zrosić. No super, piękne są paprocie, w ogóle wracają do łask. No i są przepięknymi roślinami, gęste bardzo. Tutaj obok mam takiego małego pana, skrzydłokwiat. Mieliśmy ostatnio skrzydłokwiaty z wariegacją albo Silver Cupido, które są piękne z liści, a te małe, piękne, takie słodziutkie cudeńka, mamy ich parę, są przepiękne z tych swoich kwiatków tutaj, kwitną non-stop. Pamiętajcie, że roślinki, które są ozdobne z liści bądź które kwitną, warto za każdym razem zasilać również nawozem do roślin kwitnących. Jeżeli są to ozdobne liście, tak jak na przykład Syngonium Regina Red, to ten nawóz do roślin kwitnących sprawia, że ta barwa liści jest bardziej taka atrakcyjna, dominująca. No jeżeli ma pełno listków, tak jak nasz yy, słodziak, skrzydłokwiat, taki malutkiej osłonce, to również yy, sprawia, że ona fajnie będzie kwitła. Pamiętajcie, takie malutkie możecie sobie na biureczko postawić, w jakimś miejscu półcienistym, jasnym miejscu, nawet w pracy gdzieś można sobie postawić takie małe cudo. No i tam troszkę będzie nam filtrowało to powietrze, no bo skrzydłokwiaty są według NASA jednymi z roślin, które bardzo dobrze filtrują i oczyszczają powietrze wokół nas. No i po to te rośliny mamy, aby się nimi cieszyć wizualnie, estetycznie, ale również aby były nam pożyteczne. No i do tego służą nam rośliny. No to jeszcze przejdziemy sobie do marantowatych i alokazji. Wróciły do nas maranty te dość popularne, dość poszukiwane, lemon lime. Te nie są rozpakowane.
A powinny być. Akurat marant nie, nie, nie muszę rozpakowywać, mogą być rozpakowane. Widzicie, mamy piękne sadzonki, jeżeli chodzi o lemon lime. Maranta oczywiście może się pięknie nam zwisać. Tutaj mamy <clears throat> korzenie powietrzne. Jeżeli sobie chcecie taką marantę rozmnożyć albo nawet zagęścić, czyli dosadzić tutaj do tej doniczki, to zawsze będziemy tnąć tutaj gdzieś tak z dwa centymetry pod i wsadzamy z korzeniem powietrznym do wody i po tygodniu mamy już piękne korzonki. Te tutaj to są kwiatki, tak kwitnie nasza maranta. Ta lemon lime jest roślinką kolekcjonerską, u nas w bardzo atrakcyjnej cenie. Tutaj takie rurki, to oczywiście wychodzą nowe listki. Nie zraszałbym tej rośliny, mimo że one lubią wysoką wilgoć powietrza. Jedynie co bym zrobił, to podlewał bardzo regularnie, bo ziemia nie może przeschnąć, nie lubią bardzo suchej ziemi. Oraz na spód nasypałbym keramzyt, zalał wodą i na to postawił sobie doniczkę, czyli ta woda parująca do góry będzie uzupełniała poziom wilgoci powietrza wokół rośliny. Stanowisko jasne, żeby pięknie miał właśnie te swoje żółte nerwy na swoich liściach. No i poza tym lubi być cięta. Jeżeli będziecie ją ciąć, no to wtedy będzie nam się ładnie zagęszczała, rozrastała i zawsze możecie sobie tutaj dosadzić jeszcze parę sadzonek, ale one już same sobie są bardzo gęste sadzonki i maranty są również bezpieczne dla zwierząt i małych dzieci, czyli możemy sobie zrobić sałatkę z maranty. Oczywiście żartuję, nie jemy maranty, ale jeżeli komuś by się zdarzyło ją zjeść, to nic nie będzie, nic się nie stanie, nie, nie zatrujemy się taką marantą. Także są piękne, gęste sadzonki i w dobrej cenie, także polecam nasze maranty jak najbardziej. Alokazji bym nie jadł i one nie są przeznaczone do jedzenia, bardziej są przeznaczone do tego, żeby ładnie wyglądać. Tamtą alokazję, którą mamy w konkursie, już odłożyłem, jak ktoś chciałby z kwiatkiem. Te akurat tutaj okazy nie kwitną, ale jak widzicie, wypuszczają nowe liście. Charakteryzują się Pink Dragon tym, że liście mają ogromne, wielkie, no i oczywiście tą swoją różową łodygą. Jedyna, jeżeli chodzi o alokazję, tutaj musimy zachować bardzo regularność podlewania, czyli podlewamy ją regularnie, powiedzmy w środy i rano. Czyli godzina, jak i dzień powinien być zawsze ten sam. W okresie zimowym będzie troszkę rzadziej, ale najlepiej sobie wsadzić palca na trzy centymetry i jeżeli tam jest wilgotno, o tutaj bulwę czuję, ale jeżeli jest tam wilgotno, no to wtedy należy ją podlać, czyli gdy górna warstwa przeschnie, podlewamy ją niewielką ilością wody dookoła i tutaj jest bardzo, bardzo ważne, aby ta woda była przygotowana i odstana i zasilamy ją za każdym razem nawozem do zielonych.
One są bardzo żarłocznymi roślinami, jedne z bardziej żarłocznych i nawet jeżeli ją nie zasilicie, no to wtedy ona zacznie zjadać te wszystkie swoje małe listki. Tutaj jak widzimy w naszych okazach wyrastają też malutkie alokaski, czyli tam musi być dużo bulw i właśnie przez te bulwy te rośliny najłatwiej rozmnożyć. Przesadzamy ją do ziemi dla alokazji, czyli takiej ziemi przepuszczalnej. Może to być ziemia do monster i filodendronów z dodatkiem troszkę chipsów kokosowych, włókna kokosowego, żeby troszkę tej większej wielkości, wilgoci zachować. Yy, lubi wilgoć. Liście warto sobie tutaj zraszać również, te takie gładkie, błyszczące liście wodą miękką przygotowaną, a możecie od czasu do czasu również przetrzeć je olej, roztworem z olejku nim. Yy, Marant, przepraszam, alokazje są roślinkami, ktoś mówi kapryśnymi. Jeżeli zachowamy odpowiednie zasady postępowania z nimi, to one nie są kapryśne. Po pierwsze, jeżeli chcecie ją przesadzić, my bardzo chętnie Wam pomagamy. W tym przypadku jednak przy alokazjach należy ją przesadzać, jak one się zaklimatyzują. One dopiero dzisiaj do nas przyjechały i za chwilę będziemy je pewnie Wam również je wysyłać. Dlatego już same wysyłki są dla nich troszkę stresujące, to ja bym je nie przesadzał. Należy je przesadzić, jak już u Was będą w domu po dwóch, trzech tygodniach zaklimatyzowane, będą w odpowiednim jasnym miejscu, będą miały ciepło, nie będzie tam powiewów zimnego powietrza i wtedy, jak ona się będzie dobrze czuła, wtedy dopiero ją przesadzamy, bo przesadzanie jest również stresujące dla takich roślinek. My oczywiście, jeżeli zaznaczycie usługę Przesadź mnie, do takiej alokazji dołączymy Wam odpowiednią ilość podłoża, które należy je przesadzić. To jest jakby nasza opcja, jeżeli ktoś by chciał właśnie już mieć odpowiednie podłoże dla swojej maranty, to wystarczy zaznaczyć usługę Przesadź je, a my wyślemy Wam to podłoże i wystarczy po prostu tylko to podłoże wymienić. Alokazja Pink Dragon. Ale obok mamy drugiego wielgasa, powróciły do nas, ale niestety już jakby ostatnie okazy, bo już więcej jakby nie są produkowane w tym w teraz, jeżeli chodzi o okres zimowy. Widzimy, że ta alokazja też przeszła podróż. Po podróży to jest normalne, że liście oczywiście idą do dołu. Za dwa trzy dni te wszystkie listki pójdą z powrotem do góry. To jest Frydek. Wypuszcza nowe tutaj piękne, świeże korzenie. Są w bardzo gęstych nadal sadzonkach i niestety, tak jak powiedziałem, są to już ostatnie okazy tegoroczne. Już więcej niestety nie będą produkowane, ale w przyszłym roku, jeżeli ktoś by chciał, to jeszcze może się załapać. Pamiętajcie, mamy jeszcze kilka okazów i właśnie z tym kodem dla panów, dla chłopaków z piętnastoprocentowym rabatem w bardzo fajnej cenie one są. I traktujemy je podobnie jak Pink Dragony, czyli podlewamy jak podłoże, tutaj górna warstwa przeschnie. Należy po jakimś czasie, dwóch, trzech tygodniach je przesadzić. No i pamiętamy, jasne stanowisko i wilgotne stanowisko. To jest to, czego potrzebuje Frydek. A ja dziękuję Wam bardzo za uczestniczenie w oglądaniu naszej następnej relacji, dostawy. Miłego weekendu wszystkim życzę i do zobaczenia wkrótce. Na razie. Dzięki. Pa.